Wiem, że rozpoczynałam szkołę przy ulicy Sowińskiego. To jest tam głębiej, blisko tych, tego, tego terenu, które zajmują koszary. Tam i tam teraz to się bardzo rozbudowało i tam jest właśnie blisko przy tym kościele ewangelickim. Tam do tej szkoły. Tam była szkoła podstawowa. Ale tam chodziłam chyba jednak rok czy dwa, czy jakoś tak. Bo potem nie wiem, czy była, czy musieli, czy podzielili te dzieci i zrobili tą szkołę na, na, na Dworcowej, przy Dworcowej. To nie wiem. W każdym razie ja się w tamtej szkole znalazłam. I nawet nie pamiętam dobrze od której klasy, czy to była druga, czy to była trzecia klasa. Bo to była już mały budynek, taki jak jest w tej chwili. Trochę odsunięty. Wchodzi się przecież tam najpierw kawałek, taki jest trawnik, boczne takie wejście. Można od frontu, ale to pewno było takie front, honorowe wejście, bo tamtędy się nie wchodziło do szkoły, tylko ewentualnie potem zabroniono dzieciom tamtędy przychodzić, bo trzeba było wejść ulicą Matejki, pójść kawałek, no ile tam, bo tam na rogu był sklep z obuwiem, to Żydzi mieli ten sklep z obuwiem, Dworcowa Matejki. Potem była później zbudowana i jest do dzisiaj plebania i, i wejście potem takie boczne na podwórze tej plebanii. I potem jest taka wąska uliczka od tej Matejki prowadząca aż do ulicy Śniadeckich, wzdłuż. I to jest ta ulica Ślusarska. I tam było wejście na dziedziniec szkolny. I tamtędy dzieci, tamtędy myśmy wchodzili do szkoły. Szkoła była dwupiętrowa. To był jakiś stary budynek, to nie był, to był chyba dopasowany. Chociaż były klasy, tak jak ja przypominam, było dosyć takie prymitywne, zwykłe ławki. Ja wiem, że myśmy tylko urzędowali na parterze, że ja, ja chodziłam tylko na parterze. Może tam były wyżej, może tam były jakieś sale, jakieś, czy potem pokój nauczycielski, kierownik tam mógł mieszkać, prawda? Ja, my przeważnie byli, musiała być jakaś, jakaś sala, bo przecież były jakieś uroczystości, prawda, i tak dalej. No, więc ja tylko tam, i tylko tam, i, i potem I na tym, i na tym dziedzińcu, przez który się przechodziło do szkoły, odbywały się i gimnastyka, i jakieś spotkania, i jakieś zabawy. I to wszystko, to co się robi poza obrębem murów szkolnych. To wszystko się Wiem, żeśmy tam grali w walkę narodów, to w piłką, piłką tak, dwie drużyny i się podawało przez grupę tej drugiej części, no a, a ci starali się ją przechwycić. A jak przechwycili, to mieli wtedy oni pierwszeństwo do swoich przerzucać. To na, na metach było po jednej stronie, po drugiej, i, no i tak się przerzucało. No i trzeba było wrzucić i trafić w tego przeciwnika. Dwa ognie. A u nas to się mówiło walka narodów.